Nie.
Idziesz na górkę i rzucasz wodę. Możesz sam tak zrobić.
A. No to daję.
Co?
To zobacz, chłopie. Ja tego jeszcze nie zrobiłem. Ja słyszałem, że tak się da.
A, okej. Nie, no zgubił się. Tam ten gościu był. Taki... Chyba zielony. A to możesz wypić, wiesz?
Mam kokosa.
A, to weź sobie rozbij o to, o skałę. O czymś. Ty o kokosa weź. Do ręki. No. Weź tym tak rzuć.
Jak, tak?
Weź na dół tak rzut, no. A czekaj.
O, chyba zadziałało. Chyba zadziałało.
No coś... <laughs> Dobra, i co teraz jest? Ale nie... Czemu mnie nakarmiłeś?
Misklik.
<laughs> Już jestem głodny.
Dobra, chodź, szukamy kogoś.
No dobra, sorry, sorry.
Włączyłeś nagrywanie?
Tak szybko idziesz. Tak.
A ja nie. Daj mi chwilę.
A dobra, robić screena? Czekaj, bo będzie do miniaturki, weź ten ustaw ładnie.
Okej.
Czekaj, no. Dobra. <laughs> Dobra, może być.
Dobra, teraz ty.
Dzięki. Dobra. Czekaj. Matkę.
Tam coś jest.
Gdzie? Skrzyneczka chyba jest, no to dawaj.
Tu i tam.
A tam masz te jagody. Nie, o, jesteś.
Mam kokosy.
Okej. No i wszystko zajebano, jaki zgon.
Kto to mówi?
No <laughs> nie wiem, prawilny gościu. Zresztą się tam cofnijmy, bo tam skrzynka jest, no. To może być skarby i różne fajne rzeczy.
O, dużo rzeczy.
Co masz?
Dużo.
Czy to ja... Czy to tu wziąć? Ja sobie piję wodę.
Ja wziąłem bandaż. Dobra, tyle to mnie.
No dobra.
I tam.
To się to cofnijmy, no. Dobra, tu masz ten, dwa jabłka.
Ty, widzę ich.
A, gdzie?
Tam, jest tu jakaś snajperka?
<laughs> Nie ma snajperki. Szkoda trochę. Ale masz taką ten.
Iść!
Taką trutkę, możesz kurwa ten strzałkę z użyć.
A, taką usypiającą. Taką usypiającą.
Masz tu grubasie. No tak, tak. O nie, o nie. Zginę, umrę, spadnę.
Ty, ja też, ja też, ja też.
No i spadłem. No i już możesz uleczyć.
Nie mam, bo ja jestem obity też. I głodny.
Jak obić jesteś?
No obity jestem, bo robiłem achievementa, że się udało, nie? A jemu nie. O.
Aha, jaki achievement?
To dobry czy zły?
Tym byczkiem mi się udało. Dobry, chyba dobry.
No, apteczkę masz fajnie, to może kogoś ulecz.
No.
To nie, bo jestem obity.
Albo siebie samego.
Albo siebie samego. Ej, chcesz energetyka? Chińczyk, chcesz energola?
Co, gdzie jesteś?
No tu.
Kurwa, znowu jesteś.
Nie, nie, wziąłem linę.
Gdzie on jest?
Fajnie. Bawię się, czy co?
Masz, chcesz energetyka? Pij. Ja muszę Chińczyka podgłosić.
No to podgłoś.
Czy ty mi dałeś energetyka, czy mi się wydaje?
Sorry, Miki.
<laughs>
Nie, no nie wierzę, no co za chłop, no. No i kurde, ja go chciałem załatwić, a on oszukał system.
No widzisz.
Ale to ja to nie wejdę teraz, ja jestem za bardzo zmęczony. No.
Weź mnie, weź mnie, weź mnie.
Czy oni tam jest?
Ty Bartek, ty, Lipton, a słyszysz moje, no, hałas? <laughs> Słyszysz, nie?
Jaki coś tam jest? A nie wiem, dobra, nieważne.
No i dobra, lepiej nie wejdę.
Nie ma wejścia, tędy nie.
Jak to nie?
Ten nie ma wejścia, dobra.
Dobra, ja tak, ja.
Nie wszedłem tak, nie, nie wszedłem.
Za daleko.
Jaki
Dobra, ja znajdę drogę, ja drogę znajdę, ja drogę znajdę.
Tędy może. Może tędy.
Wracam.
Idźmy do tego, albo nie wiem.
Jaki?
Problem mam. Mam dużo czerwonego.
Trzeba podjęcie. Co ma?
O, to... Dużo czerwonego mam. Czyli, że chyba potrzebuję jakiegoś apteczkę albo bandaż.
O Jezu. Ojej. Nie.
Ja tam nie wejdę.
Coś nie wierzę.
Ja jeszcze robię.
<laughs>
Ja tak.
To jest woda, o, tu jest woda, tu jest woda.
Co, szybki resecik?
Krótka pozycja.
Nie no, damy radę. Damy radę, nie trzeba, nie resetu, co ty gadasz?
Dobra, no i to nie ale tam zginie.
Aha, dobra, dzięki, fajnie jesteście koledzy was. Dobra, Chińczyk, ze mną nie zginiesz. Chyba.
Nie.
Czekaj, trzeba by było zaryzykować tu skoczyć, wiesz?
Czekaj.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Trzeba będzie zaryzykować tu skoczyć, o tu na wprost, wiesz? Niestety.
Masz linę.
Banzaj! Ja też mam. Idziemy tam. Tylko powoli na te krzaki, bo one cię mogą skaleczyć, nie?
Ta, wie.
O, tam jest skrzynka nieotwarta, chodź zobaczymy.
Może tu wejść?
No wiesz, że nie dam rady. Jak ja wiem, że wtedy dam radę, nie?
Nie, to nie.
Trzeba coś znaleźć, niestety. Ja wtedy linę spuszczę ci.
Gdyby cygan nie zetarł, to byśmy mieli teraz.
No. Ale on jest pazerny na jedzenie, to ty wiesz o tym. Żadnego jedzenia nie ma.
Ej, mam. Chodź.
Ma? Co ma?
Chodź, ta. Nie, mam tego. Kokos jest.
Kokosa?
Kokos, no chodź. Kokos, a tam jest jabłko.
Tam jest kokos.
O, skrzynka, skrzynka.
Ej, ty! No widzę właśnie, chodź zobaczymy. Jakbym stracił o ten pasek głodu, to byłoby naprawdę dobrze, nie? Wtedy bym dużo lepiej byłoby. Ale najlepiej to by się apteczka przydała. O nie, o dobra, to się przyda.
Uuu, dobra, to ja Dobra, to ja...
Tutaj jest harpun. Dobra. Tutaj jestem, drugą drogą poszedłem.
Tam jest ta skrzynka i tam są owoce.
No. O tam.
O, czekaj, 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 czekaj.
O, co znalazłeś? O, jabłko. No, trochę to... O, ty masz więcej tego.
Ile jeszcze?
Czekaj. Masz jeszcze, czy nie?
Mam.
Dawaj. Bo ja mam wielki pasek. Dobra, trochę to pomogło. Dobra, to pomogło trochę. Chodź teraz do skrzynki.
Ja to skrzynka.
No. Oni, ja tak coś czuję, że oni już mogą być na samej górze, nie? Bo... Ty kurde. Bo jest tu.
No, gdzieś tu.
Dobra, to strzelamy tu. No. Co masz? O, słodycze. To jest dobry towar.
Tutaj jest tu jabłka jeszcze. Ale zielone, one zatrują.
One zatrują, nie jest.
I co teraz?
Ale... <laughs> Ja powiem jedno, szybki restarcik.
Alohomor!
Dobra, skaczemy i tyle.
No,
O.
O, patrz, bo nie ma jego tego.
no elo.
Siema.
O, zginął. Widzicie, daliście radę, widzicie? Daliście radę. Brawo, Karol. Czy Luxorini?
Weź się nie denerwuj, dobra? Mi by się udało, gdyby nie kurde matka natura.
Gdzie są wszystkie? To były cztery, tak, jeszcze dwie jeszcze.
Ja nie
Nie no, cygan
Ja
jadłem jeszcze.
zabrał.
tylko jedno.
Cygan zabrał.
Ukradli nam, widzisz?
Dawaj mi to, jedno.
Dziękuję.
A gdzie moja pianka, się pytam? Deczki z tej strony Cebula,
Muszę mordę ten.
O, te strony 3.
Chińczyk, Sygi i Luxor.
To nie, tak.
Witamy was wszystkich, a ja powiem tyle. Ja kartą za nowe rzeczy i lubię sporty ekstremalne, na przykład szachy.
Ej, ale czemu to dopiero też się witamy?
Bo się dopiero tutaj witamy. Bo tak, kartą zapłacę.
O.
Macie piankę, tu upuściłem.
Co?
O.
Pianko?
Lepszą piankę.
O.
Ja ryzykuję, ja ryzykuję. No nie, pomocy, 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 pomocy.
Aha, czy ja jestem pierwszy.
Raz południe. Jesteś czwarty, ale okej.
No właśnie.
Trzeci pół.
Dobra.
Nie to.
Dobre, to są...
Podejdź tu na chwilę.
A ja zaryzykuję.
<laughs> Chciałem to samo zrobić. Chciałem to samo zrobić.
Wiesz, Chińczyk. No wariat, nie? Mamy wina w ekipie.
Kurde, no nie.
Chińczyk.
Nie, grzyby mi dał.
Chińczyk, chodź tu, będzie prezent.
Zajebiste.
Nie, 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 nie,
Prośmy.
Jak?
nie, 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 nie.
Wywalić tego.
Dobra, chodź.
Dobra. Nie dał mi grzyby, to
Widzę,
Seba.
nienawidzę.
czułeś pewnie.
Jak sam, gówno nie sam. Ja byłem niewinny.
A ty?
No, co?
Idźcie na mnie.
No.
No.
Nie, nawet nie próbuj.
Cicho, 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 cicho.
Czemu?
To się uda. Zaufaj mi, trust me, trust me.
<laughs> Dobra.
Uda. Ten niebieski.
Za wolno.
Ja tam zawsze podejrzanych, bo są spokojniejsi w ogóle.
Mówi tutaj.
Nie używaj tego, on kłamie.
Ej, no co jest? Co się stało? Kto wpuścił?
Jedzonko normalne, bo ja już jestem głodny, nic nie będę. No i pała mi to urośnie.
Nie ma problemu. Nie, ja chcę Chińczyka. Gdzie jest Chińczyk? Dawaj Chińczyka, dawaj Chińczyka.
Nie mam. Nie mam.
Ej, o.
A co chcesz? A, nie ma, nie ma.
Jest, udało się. No nie, no jak, daj tu.
A, nie.
Wracaj tu, dziadu.
Żyję, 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 żyję.
Seba, co jest z tobą? O, jest, udało się.
Nakarmiłeś mnie.
Nakarmiłem go. Co?
Nie nakarmiłeś.
Ciebie?
Tak.
Żyję, nie.
O, jego też, patrz.
Ja go nakarmiłem.
Nie wywalaj tego, to jest ważne.
Nie, ja to wypiłem.
Okej.
Ej, tędy trzeba. O, widzę Chińczyka.
Okay.
O. No mówię, że go widzę. No nie.
Musicie podać rękę.
No siema, Seba. Siema.
Gdzie jest Bartek? O, widzę go. Co robi?
A, no to dobra, to ryzykuj.
To może zjeść, to zielona, tak? To może zjeść siła.
Ale nie, a mogę to poprawić? Tutaj?
No postaw, no tutaj,
Nie.
To jest
Nie.
właśnie to jest postaw.
Nie, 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 nie.
Postaw, no.
No przestańcie, no co wy robicie? Wy trolujecie gierkę obydwoje. No nie.
Nie piję, nie mam chodzi. Ja chodź za mną, mam plan.
Nie ufajcie mi.
On ma plan. On ma plan jaki? Sprytny.
Ja wiem, że zaraz zaprosimy, bo ja nie mam przynajmniej.
Ja też. Ej, będziecie musieli mnie ratować jak nic.
Seba. Seba.
Dobra, nie. O nie, o nie, o nie. O nie, o nie. Bracia moi, halo.
Powiem ci tak, zostałeś sam.
Co?
Oni też nie żyją.
Nie.
Ale po co?
Udało się.
Bartek, wróć po sobie, bo on jest bardzo bity i potrzebuje twojej pomocy.
Zostaw go. Zostaw go. Zostaw go.
Czekaj, bo... Czekaj, coś muszę przemyśleć.
Zostaw.
Tego diabełka na lewy i na twoim ramieniu. Nie słuchaj tego diabła, jestem aniołkiem.
Zostaw.
Ja ci dobrze radzę, nie zostawię przyjaciół w potrzebie.
A gdzie Seba jest, bo go nie widzę?
Niby o tam właśnie jak patrzysz, o tam.
Jest na samym dole, nie dasz rady. Zginiesz przez niego, nie dasz rady. Musisz wspinać na górę.
Ale ja nie widzę, tego nie widzę.
A.
On cię zostawił, nie masz po co żyć.
Niech się czymś. On lata i utrudnia i teraz siebie mówi, że niech się zabije.
Ty zdrajco, szatana.
Weź idź, weź spadniesz?
Ej, po problem jest, bo on nie... Nie no, debil, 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 debil.
Słuchaj, po siebie, słuchaj.
Dobra.
Jak... No co ty robisz?
Dobra.
Sam się też uleczyłem, więc no.
Wszystko przez siebie, czemu go zostawiłeś?
Umrzyj.
Czemu go zostawiłeś? Umrzyj, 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 umrzyj.
Umrzyj.
To wszystko przez siebie, po
Twoja wina.